W czerwcu 1941 roku w obozie śmierci w Auschwitz światło nadziei blaskuje pośród mroków piekła. Proszę, wyobraź sobie, jak w dusznej celi, w obliczu śmierci, samotność i nienawiść próbują zniszczyć twoją duszę. Czy kiedykolwiek czułeś się tak bezsilny, tak zdominowany przez strach? W tym krytycznym momencie święty Maksymilian Kolbe powstaje jako obrońca, przywołując Bożą moc, by stawić czoła demonom, które pragną cię zgubić. Wyobraź sobie, że jesteś tam, w najciemniejszym zakątku tego świata, a wokół ciebie panuje panika i zwątpienie. Święty Maksymilian, uznawany za orędownika miłosierdzia Bożego, dzięki swojej niewzruszonej wierze staje się symbolem, który ukazuje, że nawet w najgorszych chwilach można zabłysnąć miłością. Jest to historia nie tylko o walce, ale o determinacji i miłości, zdolnej do pokonania najciemniejszych momentów. W tym filmie odkryjesz, jak walka duchowa staje się świadectwem miłości i nadziei. To, co poznasz,
Pomoże ci zrozumieć, dlaczego śmierć nie jest końcem, a triumfem oraz jak możesz znaleźć siłę w najtrudniejszych czasach, które niejednokrotnie przynoszą nam zwątpienie. Zastanów się, co najbardziej przeraża cię w obliczu śmierci. Czy to lęk przed nieznanym, czy może obawa przed utratą bliskich? Te objawienia nie tylko zaskoczą cię, ale również przekażą ludzkości, jak w chwilach grozy można odnaleźć prawdziwą miłość. Jeśli jesteś gotów na głębsze zrozumienie tej mistycznej religijnej walki, pamiętaj, by kliknąć „Lubię to” oraz subskrybować nasz kanał. Wspólnie możemy zgłębiać te wspaniałe nauki, które rozjaśniają nasze serca, przypominając o sile Bożej miłości, miłosierdziu oraz nadziei, która nigdy nie zawodzi. To najważniejsze odkrycie, które może całkowicie odmienić Twoje spojrzenie na życie pośmiertne i znaczenie wiary. Przygotuj się na podróż, która otworzy drzwi do zrozumienia. Konfrontacja ze strachem, otwarcie na miłość, oto co nas czeka.
Wspaniała scena rozgrywa się w umyśle Maksymiliana, w świetle nadziei i w duchowym zmaganiu. Wyobraź sobie go stojącego pośród cieni, w obliczu niewyobrażalnego cierpienia. Wokół niego demoniczne moce krążą jak sępy, próbując zgasić światło w duszach więźniów, którzy zmagają się z paraliżującym strachem. On słyszy ich szept, przenikający jego myśli. Nie ma nadziei, jesteś sam. Ale Maksymilian wie, że to kłamstwo, które musi zdemaskować. W jego sercu tli się płomień wiary, który wciąż płonie, nawet gdy wszystko wokół zdaje się być skazane na zagładę.
Kiedy jesteś w mroku, wołaj do Boga, a niebieska armia przyjdzie ci z pomocą. Te słowa Maksymiliana są jak potężne zaklęcie w obliczu zła. On sam stał się żywym świadectwem Bożej miłości, będąc ostoją dla tych, którzy zatracili nadzieję. Każda myśl, każde westchnienie ma moc nie tylko dla niego, ale także dla tysięcy dusz, które oglądają jego walkę. Widząc zwątpienie w oczach swoich towarzyszy,
Maksymilian postanawia walczyć nie tylko z własnymi demonami, ale także z tymi, które otaczają jego ludzi. Każdy atak ze strony demona staje się dla niego okazją, aby zbliżyć się do Bożej miłości, niczym walczący żołnierz w bitwie o duszę, w której światło zwycięża ciemność. W jego sercu rozbrzmiewa hymn miłości, który staje się zapałem do dalszej walki. Maksymilian staje się głosem zachęty wśród innych więźniów, przypominając im, że nawet w obliczu strasznych cierpień nie są sami. On podkreśla, że najważniejsza jest nie utrata nadziei, ale jej podtrzymywanie. Jego zdecydowana postawa wobec demonicznych sił inspiruje innych do zaufania Bogu nawet w najgorszych okolicznościach. Każda historia, którą przekazuje współwięźniom, staje się opowieścią o miłości Bożej, która przetrwa nawet najgorsze cierpienia. Kiedy umierasz, nie polegaj na sobie, polegaj na Bogu, mawiał, a te słowa stają się mantrą w ich sercach. Wśród mroków i chaosu Maksymilian nie przestaje modlić się
nie tylko o siebie, ale także o swoich braci w cierpieniu. Jego modlitwa staje się tarczą ochronną, która otacza jego duszę i duszę innych. Cały czas walczy, niczym Dawid z Goliatem, z nadzieją, że jego przykład da siłę i odwagę innym, by podjęli walkę o swoje dusze. Tak w sercu więzienia, w najciemniejszym miejscu, błyszczy światło prawdziwej miłości, które jest widoczne tylko tym, którzy wierzą. Wspólna modlitwa więźniów staje się armią, która stawia czoła demonom w tej duchowej bitwie. Maksymilian Kolbe nie tylko staje na czoło tej walki, ale także zapala płomień nadziei, by przypomnieć wszystkim, że miłość z Boga ma moc, by przetrwać wszelkie cienie, jakich można doświadczyć. Gdy Maksymilian stawiał czoła demonom, miało to potężny wpływ nie tylko na niego, ale także na dusze innych więźniów, którzy zauważali jego niezłomność. Wśród murów obozu, gdzie strach miał potężną moc, jego postawa stawała się promieniem nadziei,
rozprzestrzeniającym się jak światło poranka przez mrok nocy. Każde jego słowo było jak nasiona miłości, które kiełkowały w sercach jego towarzyszy. Jego siła jawiła się jako nieosiągalny ideał, ale także jako namacalna rzeczywistość, która dawała im powód do przetrwania.
Maksymilian zrozumiał, że Bóg nie opuszcza swoich wiernych, nawet w najciemniejszych chwilach. Kiedy umierasz, nie polegaj na sobie, polegaj na Bogu, mawiał, co oddziaływało na innych więźniów, budząc w nich w pełni świadome pragnienie zaufania Bożej miłości. To nie tylko kazania, ale osobiste świadectwo, które stawało się ich tchnieniem nadziei. Finalnie Maksymilian podzielił się swoją duchową odwagą, oferując konkretne lekcje, które stawały się fundamentem ich wspólnej wiary. Uczył ich, aby w chwilach kryzysu szukali nie tylko swojego zbawienia, ale także daru miłości dla innych. W tańcu cierpienia nie tylko szukaj ulgi dla siebie, ale i dla tych, którzy cierpią bardziej, mówił.
A jego słowa były jak promienie słońca, które przełamywały chmury klasztornej burzy. Kiedy Maksymilian rozmawiał ze swoimi towarzyszami, każdy jego uśmiech, każde pokrzepiające słowo miały moc przemieniającą. Nawet najstraszniejsze chwile stawały się okazją do zbliżenia się do bogatego skarbca Bożej miłości. Nawet w obliczu najgorszych prób nigdy nie jesteśmy sami. W ciemności staje się widoczne prawdziwe światło, podkreślał z odwagą. To, co działo się w sercach tych ludzi, było świadectwem woli Bożej. Ich więź z Maksymilianem była pełna zrozumienia i wzajemnego wsparcia. Jego jasny głos zapewniał ich, że Boża niezmienność trwa mimo okrutnych warunków, które ich otaczały. Każdy wieczór po długim dniu zmagań zakończony był modlitwą, w której Maksymilian za każdym razem wspominał swoich współwięźniów, przekazując im siłę i poczucie jedności. Słuchając jego słów, więźniowie zaczęli odczuwać, że każdy dzień, każda chwila w obozie może być nie tylko czasem cierpienia,
ale również sposobnością do odnalezienia sensu. Jego wiara inspirowała ich do dalszego działania, a każde niewielkie działanie składało się na większy obraz miłości Bożej. W takich warunkach, gdzie żywność była ograniczona, a nadzieja wydawała się gasnąć, Maksymilian przypominał im, że prawdziwe pokarmy można znaleźć w miłości, które dają sobie nawzajem. W tej fatalnej sytuacji Maksymilian nie tylko jako kapłan, ale także jako brat, stał się silnym fundamentem dla innych. Jego żywe świadectwo przekraczało tysiące słów. Uczył, że nie ma większej walki niż ta, która odbywa się w naszych sercach. W jego myślach i modlitwach nieustannie przypominał sobie i innym, że Boża miłość nie zna granic, a prawdziwa siła tkwi w wierności tej miłości, gdy stajemy w obliczu wszelkich trudności. Przez te dni cierpienia i zmagań Maksymilian postawił fundament pod Królestwo Boże, które w sercach więźniów zaczęło rosnąć jak niepowstrzymana, jaskrawa roślina. Wiara, którą dzielił,
przenikała serca i umysły, formując w nich nowe pojmowanie miłości i nadziei, które mogły przełamać każdy mrok.
W Psalmie 23, choćbym nawet przeszedł przez dolinę cienia śmierci, nie zlęknie się zła, bo Ty jesteś ze mną. Te słowa odzwierciedlają to, co Maksymilian przeżywał, bliskość Boga w chwilach rozpaczy. W obliczu sytuacji, która zdawała się niemożliwa do przetrwania, Maksymilian znajdował siłę w tej obietnicy. To była nadzieja, której nigdy nie mógł stracić i którą starannie dzielił się z innymi. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina, że śmierć jest przejściem do pełni życia. To nauka, która w obozie musiała być przekazywana i praktykowana, paradygmatu życia, które nie kończy się w mrokach tego świata. Nie lękajcie się, powtarzał, a te słowa przenikały przez niepewność i strach, stając się motorem zmiany w sercach jego towarzyszy. Każdy dzień w obozie, wypełniony cierpieniem, nabierał nowego znaczenia dzięki jego niezmiennemu zaufaniu Bogu.
Dla Maksymiliana śmierć nie była końcem, ale triumfem, kolejnym krokiem w kierunku miłości Bożej, która czekała na wszystkich wierzących. W tym kontekście więźniowie zaczęli dostrzegać, że ich dążenie do Boga i głęboko pamiętanie Jego obecności były kluczem do prawdziwego życia nawet w najczarniejszych momentach. Koszmar był obozem, ale w sercu Maksymiliana istniał inny świat, świat pełen nadziei, miłości i odkupienia. Te nauki harmonizują z objawieniami świętego, który w obliczu demonów i mroków stał się świadkiem Bożej miłości. Uczył współwięźniów, że takich chwil kryzysowych nie należy obawiać się, lecz przyjmować jako dary, które prowadzą do głębszego zrozumienia. W chwilach grozy stajemy się bardziej świadomi obecności Boga w naszym życiu, mówił, inspirując ich do zaufania w Bożą opiekę. Maksymilian pokazywał, jak przez wiarę można znieść największe cierpienia. Modlitwa była jego bronią, stanowiącą wsparcie nie tylko dla niego samego, ale także dla tych, którzy się zagubili. Każde wspólne wołanie do Boga było jak kumulacyjna moc miłości, która odpierała demony i Niemców z ich niecnych planów. Podczas gdy inni więźniowie popadali w beznadzieję, Maksymilian umacniał ich duchowo, wszerz wprowadzając poczucie wspólnoty. Przywołując Bożą obecność w najtrudniejszych chwilach, Maksymilian stawał się dla innych nie tylko przewodnikiem, ale i przewodzącym w poszukiwaniu sensu. Życie nie kończy się z chwilą śmierci. To, co następuje, jest większe i wspanialsze, ponieważ w miłości, jaką dajemy i otrzymujemy, sięgamy aż do Boga, tłumaczył. I tak w sercach więźniów zapanował nowy porządek, oparty na wzajemnej miłości i zaufaniu. W każdej modlitwie, w każdym chwili współczucia i miłości Maksymilian potrafił dostrzegać Bożą obecność. Wierzył, że ci, którzy za nim podążali, również zobaczą radość w wieczności, jeśli tylko trwale zachowają miłość w sercach.
Ludzkość miała zatem szansę, aby w miłości prawdziwej znaleźć życie wieczne.
Słodkie przyjęcie Bożych obietnic dało więźniom moc na przetrwanie, a Maksymilian, ich kapłan, był najlepszym świadkiem tej prawdy. W chwilach kryzysowych radość uczuć wypływała z nauk, które uczyły o miłości, nadziei oraz zbawieniu. Tego można doświadczyć w każdym monotonnych dniach, w każdych mrocznych chwilach, które potrafiły nawet najcięższe serca odmienić w najsłodsze radości. Praktyczne nauki płynące z doświadczenia Maksymiliana były bezcennym skarbem dla jego współwięźniów, którzy w najtrudniejszych chwilach powracali do jego słów jak do latarni w mroku. Kluczowym przesłaniem było zaufanie Bogu w chwilach kryzysu. Niech modlitwa stanie się waszym codziennym schronieniem, a każdy trud dniem wzrostu, powtarzał, podkreślając, jak ważne jest, aby w każdym momencie, nawet w obliczu cierpienia, zanurzać się w modlitwie, która łączy nas z Bożą miłością. Maksymilian pokazał, jak modlitwa może stać się nie tylko wsparciem, ale prawdziwą bronią w duchowej walce.
Każda Eucharystia, do której miał dostęp, była dla niego źródłem energii, którą dzielił z innymi. Regularne przyjmowanie Eucharystii dawało siłę na zmagania, a także przybycie łaski, ponieważ łączyło ich w miłości i solidarności, niezależnie od mrocznych okoliczności. Kiedy czujesz się najsłabszy, szukaj Pana, a On znajdzie cię w najciemniejszym zakątku, mówił, wiedząc, że w najcięższych chwilach modlitwa staje się miękkim światłem, które kieruje ich ku nadziei. Ważnym elementem jego nauk było także przesłanie o przebaczeniu. Uczył swoich towarzyszy, że przebaczenie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach, otwiera serce na miłość. Niech przebaczenie będzie waszą mocą, mówił, po czym dzielił się własnym doświadczeniem. W obliczu takiej niewyobrażalnej krzywdy, jaką doświadczali na co dzień, Maksymilian był przykład tego, że można nie tylko wybaczyć, ale także dostrzegać Bożą obecność wśród bólu. Tego właśnie uczył swoich braci, że nawet w obozie śmierci mają możliwość wyboru miłości nad nienawiścią, co daje sens ich cierpieniu. Jego podejście obejmowało także aspekt przemiany w obliczu wyzwań, które napotykali. Pamiętajcie, że to właśnie w trudnych momentach odkrywamy prawdziwe oblicze Boga, mówił. Wzywał ich, aby przyjmowali cierpienie jako drogę do duchowego wzrostu, jako formę oczyszczenia, która może prowadzić do nieocenionych darów. W chwili, gdy czujecie największy ciężar, jest to czas, by wzmocnić swoją więź z Bogiem, dodawał, a to przesłanie stało się czymś, co trzymali blisko serca. Wspólna modlitwa, modlitwy pełne prostoty i szczerości, połączenie ich dusz w niewidzialny krąg miłości stawała się ich tarczą przed złem.
To doświadczenie wspólnoty w modlitwie pokazywało, że miłość Boża ma moc przemieniająca nawet w najtrudniejszych chwilach. Maksymilian jako duchowy przewodnik wiedział, że życie duchowe nie można tworzyć w izolacji. Uczył,
że jesteśmy wezwani do wsparcia się nawzajem, dzielenia się wiarą, siłą i nadzieją. Nie zapominajcie, że każdy z was nosi w sobie świętość. Nasza jedność jest naszą siłą, mówił, przypominając im, że w obliczu trudności każdy z nich jest częścią większego planu Bożego. Maksymilian przemieniał codzienne cierpienie w coś pięknego, ucząc innych, że przez zaufanie Bogu mogą przekształcić swoje życie w świadectwo miłości, które przezwycięża wszelkie smutki. Jego nauki miały tę moc, by nie tylko inspirować, ale także przynosić ulgę w najbardziej przerażających chwilach, pokazując, że nawet w więzieniu można znaleźć prawdziwe życie, jeśli tylko wierzy się w miłość Bożą. Podsumowując tę niezwykłą opowieść, święty Maksymilian Kolbe ukazuje nam, że w obliczu najciemniejszych chwil najważniejsza jest miłość i nadzieja. W obozie śmierci, gdzie wszystko wydaje się stracone, jego duchowa walka z demonami staje się dla nas lekcją, że życie zawsze przejawia się w miłości Bożej.
Każda jego nauka, każda modlitwa oraz każde gesty wsparcia dla współwięźniów stają się dowodem na to, że nawet w największym mroku można odnaleźć promień światła. Jego przesłanie nie tylko przetrwało próbę czasu, ale także stało się inspiracją dla kolejnych pokoleń. Nawet pośród cierpień Maksymilian nigdy nie tracił z oczu Bożego planu. Uczył, że każdy z nas jest powołany do miłości i że możemy wnieść tę miłość do życia innych ludzi, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Czy nie warto więc pomyśleć o tym, jak możemy stać się narzędziem Bożej miłości w naszym codziennym życiu? Po tym wariantowym przykładzie z jego życia, proszę zastanów się nad pierwszym krokiem na ścieżce duchowej odnowy, być może to modlitwa wieczorna, w której zaprosisz Jezusa do swojego życia. Jak często dajemy sobie czas na refleksję i modlitwę, aby przyjąć tę boską moc w naszym sercu? Twoje osobiste zmagania, lęki i wątpliwości mogą znaleźć w modlitwie odpowiedź.
By Maksymilian był opoką w tej duchowej walce, przykładem niezłomnej determinacji. Zastanów się nad tym, jak możesz każdego dnia otworzyć swoje serce na innych w miłości i przebaczeniu, tak jak uczył Maksymilian. Możemy być lepsi dla siebie nawzajem i dostrzegać w innych oblicze Boga. Dzieląc się sercem pełnym miłości, możemy nie tylko pomóc innym, ale także sami doświadczyć transformacyjnej mocy miłości Bożej.
Modlitwa zachęca, a nawet najprostszy akt dobroci mogą stać się iskrą, która rozpali ogień nadziei w sercach tych, którzy potrzebują wsparcia. Jeżeli te objawienia do Ciebie przemówiły, nie zapomnij polubić tego filmu i podzielić się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Twoje doświadczenie może stać się inspiracją dla innych, którzy również potrzebują otuchy. Zapisz się, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści, które przypomną Ci o wspaniałości Bożej miłości, o sile ducha i o tym, jak w chwilach zwątpienia można odkryć prawdę o bliskości Boga.
Każdy z nas nosi w sobie potencjał, by stać się świadkiem Bożej miłości w świecie pełnym mroku. Jak Maksymilian Kolbe możemy wnieść do życia innych światło nadziei, które potrafi przezwyciężyć najcięższe przeciwności. Zacznij od siebie. Spójrz w głąb swojego serca i pozwól, by Boża miłość kształtowała twoje działania. Przyjmij prawdę, że miłość zawsze zwycięża, a życie nigdy nie kończy się prawdziwym cierpieniem, lecz prowadzi do jedności z Bogiem na wieki. W ten sposób Maksymilian pozostaje nie tylko świadkiem miłości Bożej, ale także zachętą do tego, abyśmy i my stawali się jej nosicielami. Pamiętajmy, że życie wieczne jest naszym celem, a jakże pięknie możemy tego doświadczyć, gdy podążamy śladami miłości w każdym naszym działaniu. Niech te słowa pozostaną z nami na zawsze, jako przypomnienie, że nawet w największym mroku światło miłości Bożej zawsze jest w zasięgu ręki. W obliczu niepełności strach i zwątpienie stają się codziennym towarzyszem. Jednak w życiu Maksymiliana Kolbego widzimy, że w najciemniejszych momentach można odnaleźć nieprzeciętną siłę i wiarę, które prowadzą do prawdziwej miłości. Kiedy myślimy o jego naukach, możemy zauważyć, że nie były one tylko teorią, ale stanowiły praktyczny przewodnik w trudnych czasach. Jego życie to nieustanna modlitwa i oddanie, które rozświetlało mrok otaczający obozową rzeczywistość. Każdego dnia, stawiając czoła wyzwaniom, Maksymilian przypominał wszystkim, że ich wartość nie zależy od okoliczności, ale od ich wewnętrznej godności, nadanej przez Boga. Niech każdy dzień będzie nową szansą na pokazanie miłości, zachęcał. Motywował ludzi do działania, do wpływania na rzeczywistość wokół siebie poprzez drobne gesty dobroci. Wspólne modlitwy, dzielenie się chlebem, nawet gdy było go niewiele, stawały się dla nich symbolami miłości w obliczu braku. Dzielcie się sobą, bo miłość wraca do tych, którzy ją dają, przypominał im. W małych aktach życzliwości znajdowali oparcie.
Przez przerwy w okruchach miłości odkrywali sens. Każdy z nich był częścią większej całości, a Maksymilian jako ich przewodnik wzywał do wspólnoty, do zjednoczenia się w ewangelizacji miłości. Uczył, że przez działanie w jedności można przetrwać najtrudniejsze chwile.
Jego obecność w obozie była jak balsam dla zlanych run wodą dusz. Pamiętajcie, że w każdej chwili, nawet w najstraszniejszym cierpieniu, możecie sięgać po wzniesionego, tłumaczył, zapraszając do odkrycia głębokiej Bożej miłości. Te słowa stały się wsparciem w obliczu zagrożenia, a ich serca zaczęły tlić się nadzieją. Maksymilian uczył ich również, że każdy jest powołany do heroizmu, że przez wiarę można zaakceptować niewyobrażalne cierpienie. Jego życie, pełne codziennego wyboru miłości, stało się świadectwem, które przynosiło zbawienie nie tylko jemu, ale również innym. Działajcie jak Chrystus, dając siebie bez reszty, mówił. Obok niego żaden współwięzień nie czuł się samotny, on stał się przykładem tego,
jak miłość może przezwyciężyć nawet najbardziej przerażające okoliczności. Pomimo mroków obozu, Maksymilian pozostawał miłością Bożą w datków, w modlitwie, w słowach, które pełniły duszę nadzieją. Ludzie wokół niego zauważyli, że miłość ma moc do przemiany, do uzdrawiania ran duszy, które w obozie były zadawane na każdym kroku. Jego nauki nie tylko inspirowały, ale też pozwalały współwięźniom dostrzegać piękno życia, nawet kiedy wszystko wydawało się stracone. To, co działo się w ich oczach, było znakiem Bożej łaski w najcięższych warunkach. Możemy przeżyć w mroku, bo jesteśmy światłem dla siebie nawzajem, mówił. W tej trudnej walce odkrywali nowy sens i nadzieję, wypełniając całe swoje życie miłością, która przetrwa wszystko. Dzięki Maksymilianowi nauczyli się, że prawdziwa wolność jest darem, którego nikt nie może im odebrać. Przetrwają, bo noszą w sercach miłość, która nigdy nie ustaje, nawet w obliczu najgorszych prób.